Cześć kochani, ci co śledzą mnie na Snapchacie, nick honkabiedronka, serdecznie Was zapraszam, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dobrze wiedzą, że jakiś czas temu, a dokładnie dzisiaj mija 10 dni, poddałam się zabiegowi mikrosoczewkowej korekcji wzroku Lentiview. Miałam wadę wzroku minus 2,5 i minus 3,5 i bardzo, bardzo przeszkadzała mi ona w życiu codziennym. Może zacznijmy od początku. Moja wada wzroku zaczęła się, kiedy miałam 10 lat. Oczywiście ona postępowała z pół dioptrii, jak dobrze pamiętam, no aż do tego kulminacyjnego punktu, czyli mojej największej wady wzroku na prawym oku, minus 3,5. Do tego dochodził astygmatyzm. Najpierw oczywiście chodziłam w okularach korekcyjnych do 15 roku życia, a później przez kolejne 10 lat nosiłam soczewki. Ciężko jest funkcjonować w soczewkach, kiedy funkcjonujemy o wiele dłużej niż te zalecane 10 godzin. Przeszkadza nam w nich praktycznie wszystko. Światło podczas prowadzenia samochodu, podczas pracy na komputerze, na telefonie, podczas oglądania telewizji. Także mi noszenie soczewek bardzo doskwierało w życiu codziennym. Poza tym, kiedy soczewek nie nosiłam, nie widziałam praktycznie nic. Poprzez moją nietypową wadę wzroku musiałam robić soczewki na zamówienie. Nie mogłam kupić sobie takich soczewek, które były dostępne na przykład w aptekach czy w sklepach okulistycznych, więc na moje soczewki czekało się mniej więcej 2 tygodnie na pół roku i był to koszt mniej więcej 250 zł. Do tego dochodziły oczywiście płyny, które musiałam dokupować co 2 miesiące. Każdy z nich kosztował 50 zł, także taki super zestaw to koszt około 400 zł, co rocznie daje nam 800 zł. Kolejnym z minusów w moim przypadku była moja alergia, która jest ogromna, szczególnie w okresie wiosenno-letnim. I jest ona odczuwalna u mnie przede wszystkim właśnie na oczach. Były zawsze podpuchnięte, czerwone, swędziały, piekły. I podczas noszenia soczewek było to wzmożone wielokrotnie. Wydawało mi się, że wszystkie alergeny, które są w powietrzu, osiadają mi na soczewkach, są pod soczewkami. Zawsze miałam ochotę wydrapać sobie oczy. Ja jeszcze jestem taką osobą, która bardzo, bardzo dużo wyjeżdża z racji tego, że koncertuję już od 5 lat. Tutaj również doskwierało mi moje noszenie soczewek. Miałam soczewki takie, które musiałam każdego dnia zakładać i ściągać, więc wiele razy zdarzały się takie sytuacje, że na przykład soczewka mi upadała, ja nie mogłam jej znaleźć, soczewki mi się łamały, nadrywały, co uniemożliwiało mi ich kolejne założenie. Nie nosiłam soczewek zapasowych, ponieważ po prostu zapominałam i na przykład kończyło się tak, że musiałam grać koncerty nieraz z jedną soczewką na oku, czyli na jedno oko widziałam wszystko, na drugie oko nie widziałam nic. Bardzo nie lubiłam chodzić na co dzień w okularach, źle się w nich czułam, stąd też Czekałam na to, aż w moim życiu nastąpi ten dzień, kiedy moja wada zostanie cudownie zniwelowana. I tak też się stało. O mikrosoczewkowej korekcie wzroku LentiView dowiedziałam się od mojego znajomego, który również tak jak ja miał nietypową wadę wzroku, która przeszkadzała mu w życiu codziennym i jego ogromnym marzeniem było pozbycie się jej i posiadanie sokolego, idealnego wzroku. Tak też się stało. Zrobiłam research w internecie, znalazłam klinikę w Warszawie, która właśnie oferowała tego typu zabieg. Jest to klinika Optegra. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą tej kliniki, ponieważ czytałam, że szczerze mówiąc jest to najlepsza klinika, w której można podjąć się zabiegowi korekcji wzroku. Moim pierwszym krokiem po zrobieniu researchu było wykonanie telefonu do kliniki. Tam musiałam czekać mniej więcej 2 tygodnie, z czego jednym z głównych zaleceń zakaz noszenia soczewek kontaktowych przez 7 dni do wykonania takiej kwalifikacji, czy nadaje się do zabiegu, czy nie nadaje się do zabiegu. Także musiałam niestety nosić przez tydzień okulary, które oczywiście jak najbardziej możemy nosić, no bo ciężko byłoby inaczej funkcjonować. Na badaniu kwalifikacyjnym wykonywane są przeróżne zabiegi, od takich standardowych, okulistycznych, które weryfikują waszą wadę wzroku, po takie specjalistyczne, których ja jako laik nie potrafię zupełnie nazwać, ale potem lekarz, który prosi Was na wizytę, jest w stanie stwierdzić, czy nadajecie się do danego zabiegu, czy też nie. U mnie na szczęście okazało się, że kwalifikuję się do zabiegu. Pamiętam, że jedną z takich form kwalifikacji było przede wszystkim to, czy Wasza wada wzroku postępuje na przestrzeni ostatnich kilku lat. Moja zatrzymała się jakieś 7 lat temu. Po badaniu umówiłam się na zabieg, który odbył się chyba 3 tygodnie lub 2 tygodnie po tej wizycie kwalifikacyjnej. Oczywiście musicie pamiętać też o tym, że tydzień przed samym zabiegiem również musimy zrezygnować z soczewek kontaktowych i chodzić tydzień w okularach korekcyjnych. W dniu zabiegu musicie poświęcić mniej więcej na to 4-5 godzin. Ja zabieg miałam umówiony na godzinę 9, a z kliniki wyszłam, jak dobrze pamiętam, przed 14. Czeka Was szereg ponownie różnych badań. Macie wizytę z lekarzem, później jesteście proszeni na salę operacyjną, gdzie musicie ubrać taką ogólnie odzież ochronną przygotowaną do operacji. Zostajecie proszeni na taką salę, gdzie oczekują również inni ludzie. Jak ja byłam, było mniej więcej 6 osób. Wcześniej dostajecie Ketonal, jak dobrze pamiętam, przeciwbólowy oraz jeden lek w syropie na uspokojenie. Przyznam Wam się, że ja się w ogóle nie stresowałam tym zabiegiem. Wiedziałam, że będę już widziała, także to było dla mnie wystarczającą motywacją do tego, aby nie psuć sobie humoru oraz nerwów niepotrzebnym stresem. Jeden zabieg trwa mniej więcej 15 minut. Przed tym, z racji tego, że ja mam astygmatyzm, na moim oku zostało narysowane specjalnym takim markerem kreseczki. Także to się różni, jeśli chodzi o zabieg u osób, które mają astygmatyzm, one mają zaznaczone te kreski, a osoby, które nie mają astygmatyzmu, tych kresek nie mają. Po czym zostałam zaproszona na salę operacyjną. Musiałam położyć się na specjalne łóżko, gdzie później zostałam obrócona pod tą maszynę, która wykonuje cały zabieg. Oczywiście wszystkiemu temu towarzyszył lekarz, specjalista, który wykonywał zabieg. Trwa on mniej więcej 5 minut, 30 sekund trwa to specjalistyczną wiązką światła na jedno oko. Maszyna zbliża się do Twojej gałki ocznej i lekarz odlicza 30 sekund. Ja nie odczuwałam niczego, oko zostało totalnie znieczulone kroplami, także zabieg nie jest bolesny w żadnym stopniu. Tak samo było w przypadku drugiego oka. Całość od momentu wejścia na salę operacyjną i wyjścia z niej trwała mniej więcej do 10 minut. Następnie od razu musiałam założyć okulary przeciwsłoneczne i w tych okularach spędziłam 2 kolejne dni, ponieważ 2 kolejne dni były dla mnie dramatem. Pewnie zależy to też od tego, jaką kto ma wytrzymałość na ból, na różne inne formy dyskomfortu. Okazało się, to już nie pierwszy raz, że ja ten próg bólu i odporności na dyskomfort mam dosyć niski. Bardzo przeszkadzało mi światło, bardzo przeszkadzało mi otwieranie oczu, one mnie naprawdę mocno piekły, czułam cały czas pod oczami taki piasek i przespałam cały dzień aż do rana dnia następnego. W moim mieszkaniu musiałam opuścić sobie wszystkie żaluzje, ponieważ przeszkadzało mi światło dzienne bardzo. Cały czas chodziłam w okularach przeciwsłonecznych, nawet jak szłam do kuchni się napić. Również chciałam przespać cały kolejny dzień, ponieważ piasek, który czułam pod oczami, był dla mnie nie do zniesienia, więc chciałam cały czas te oczy mieć zamknięte. Nie wychodziłam z domu przez 4 dni i ciężko jest mi uwierzyć w to, jak ktoś po tym zabiegu mówi, że na drugi dzień mógł na przykład wrócić do pracy, bo dla mnie to było nie do wyobrażenia. Ja naprawdę przez te 2 dni byłam przykuta do łóżka, bo chciałam przeleżeć i przemęczyć te dwie najgorsze doby. Natomiast trzeci i czwarty dzień dla własnego spokoju, dla własnego komfortu, ponieważ bardzo raziło mnie to światło dzienne, wolałam przesiedzieć w domu. Ale co jest jeszcze ważne i co zalecane jest po wykonaniu zabiegu, to krople do oczu. Dostajemy 2 antybiotyki i jedne krople nawilżające.
Zalecane jest również noszenie okularów przeciwsłonecznych przez miesiąc od wykonania zabiegu, za każdym razem, kiedy jesteśmy na zewnątrz. Na następny dzień miałam wizytę kontrolną, również z samego rana, gdzie okazało się, że wszystko jest w porządku. Zostały mi ściągnięte takie soczewki ochronne, które też zakładane są zaraz po zabiegu. I następną wizytę kontrolną miałam umówioną na za tydzień. Również tą wizytę już odbyłam i okazało się, że wszystko goi się wspaniale. Także ja jestem z zabiegu bardzo, bardzo zadowolona. Przyznam, że 2 dni po zabiegu były dla mnie bardzo ciężkie. Każda jedna sekunda dyskomfortu, który był ogromny, jest warta tego, że najzwyczajniej na świecie lekarze dokonują cudu i odzyskujesz wzrok. Także jest to jedna z najlepszych rzeczy dla mojego zdrowia i komfortu życia, której się podjęłam i szczerze Wam ją polecam. Ja, jak już mówiłam, podjęłam się temu zabiegowi w klinice Optegra w Warszawie. Jeśli chodzi o koszt wykonania tego zabiegu, to jest to obecnie 4,5 tysiąca na jedno oko, także całość wynosi 9 tysięcy. Do tego dochodzą koszty wizyty. Natomiast mimo tego, że ten koszt może wydawać Wam się duży, jest bez wątpienia duży, ale okazuje się, że przez 10 lat noszenia soczewek i kupowania ich oraz płynu do ich przetrzymywania w specjalnych pojemniczkach wydałam tyle samo, albo nawet więcej. Logiczne jest też to, że wydałabym 2 razy, 3 razy, 4 razy więcej, gdybym cały czas przez kolejne lata nosiła soczewki. Stąd też bezapelacyjnie zabieg jest opłacalny i nie jest to wydatek, który nie zwróciłby mi się w przyszłości. Poza tym jest to ogromna inwestycja we własne zdrowie i we własny komfort życia, który moim zdaniem jest bezcenny. Zaczęłam widzieć znaczącą poprawę już na czwarty, piąty dzień. Auto zaczęłam prowadzić w poniedziałek, czyli po 5 dniach, bo zabieg miałam w środę. Ten wzrok normuje się do 2 tygodni, a w niektórych przypadkach nawet do miesiąca. W danej chwili widzę tak, jak nie pamiętam, że kiedykolwiek widziałam. Podsumowując, kochani, mam nadzieję, że dowiedzieliście się wszystkiego, o co pytaliście mnie na Instagramie, w mailach, na blogu. Myślę, że rozwiałam Wasze wszelkie wątpliwości, jeśli chodzi o to, czy mielibyście zdecydować się na zabieg, któremu ja się poddałam. Klinika Optegra jest również w większości większych miast w Polsce. Będąc z różnych części Polski, każdy z Was ma możliwość dojechania do miasta, które będzie najbliżej Was.
Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to serdecznie zapraszam Was do pisania komentarzy pod tym filmem. Będę Wam bardzo wdzięczna również, jak zasubskrybujecie mój kanał. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeśli ktoś z Was po moim filmie zdecyduje się na poddanie zabiegowi, który ja Wam serdecznie polecam, ponieważ odzyskałam wzrok, to piszcie mi w komentarzach, bo jestem ciekawa. Trzymam za Was bardzo, bardzo mocno kciuki. Pozdrawiam Was raz jeszcze i przesyłam gorące buziaki. Pa!